Natomiast proszę zobaczyć, naprawdę potas to jest, to jest ogrom dziennego zapotrzebowania. Sorry, ale my tego nie mamy. I tu się zaczyna problem. I nie bez powodu wkleiłam najpiękniejszy slajd, który jak go zrobiłam, to długo się zastanawiałam, jak wizualnie pokazać, żeby człowiekowi jak obraz fotograficzny zapamiętało się to, można powiedzieć, w pamięci. Proszę Państwa, te dwie dłonie w przyrodzie się nazywa symbiozą. To jest tak jak mąż z żoną, nie? Tam chwytają za ręce, dobra, jeszcze te obrączki tam zakładają na dobre i na złe i do śmierci cię nie opuszczę. Proszę Państwa, Paweł mi dawał Magical Bram po pięć, po cztery. Łykałam <laughs> tego. Okazuje się, że pentokan, który miałam, ale ja go miałam jak wiedziałam, że jadę na wycieczkę i muszę być do późna, w teatrze do dwudziestej czwartej, e, trzeba było wystawić oceny, czyli ja go brałam jako źródło energii w sytuacjach, bo widziałam, że to daje powera, tak. Bo ja widziałam, że to jest faktycznie power, tylko że ja go w ogóle nie kojarzyłam z czymś, co tak naprawdę było kluczowe. I chciałam Państwu powiedzieć dzisiaj, że jeżeli w momencie, gdy w organizmie zaczyna brakować potasu, to w symbiozie idzie magnez. Jeden idzie w duecie z drugim. I chociaż nawet lekarz rodzinny dał mi, później zaczęłam się tym wszystkim denerwować, szpital, pogotowie mnie brało, no to adrenalina, nie wiedzieli jak, wyniki, no mimo wszystko żyłam non-stop w takiej wewnętrznym, w takiej wewnętrznej nerwicy. Lekarz mi powiedział, ja już nawet pojechałam do psychiatry, bo sobie myślę, może to jakiś od stanów lękowych. On mówi, pani nie. Ja tu nic nie widzę, ale jak pani tak bardzo chce, to mogę coś pani przepisać. I proszę Państwa, i chciałam Państwu powiedzieć, naprawdę świetny psychiatra. Świetny. Ale później, kiedy jeszcze raz do niego dzwoniłam, powiedziałam mu najważniejszą rzecz. Zaraz Państwu powiem. Jak dopiero przetestowałam to na dziewczynkach i to dwóch z mojej klasy. Nawet się dobrze składa, bo pani Kalita też uczy w tej klasie i zna te osoby. I, i dlatego, proszę Państwa, pamiętajcie, te dwa minerały, te dwa pierwiastki, to jest największy duet świata. To jest coś, kiedy nam tego zabraknie, to po prostu leży cała reszta.